Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
O, gość! Chodź tu, niech no ci się przyjrzę. Wyglądasz mi na silnego typa. Taki właśnie powinien być mężczyzna w Nordmarze. Potrafisz pokonać orka? Oczywiście. Inaczej nie zaszedłbyś tak daleko. Przyda nam się ktoś taki jak ty.
Szukam kowala.
Przychodzisz więc we właściwe miejsce. Nawet jeśli to orkowie kontrolują nasz piec, to wytapiacz rudy Ingwar i tak jest mistrzem swojego fachu. Sława jego ostrzy wykracza poza granice naszej krainy.
A co, jakieś kłopoty?
Można tak powiedzieć. Orkowie zajęli naszą kopalnię z piecem. Duma naszego klanu spoczywa w rękach tych włochatych sukinsynów. Nasi przodkowie przewracaliby się w grobach, gdyby się o tym dowiedzieli.
Co zrobicie w sprawie kopalni?
Skończymy z orkami. To prawda, nie wygląda to dobrze, ale pracujemy nad rozwiązaniem. W międzyczasie Reto trzyma orków w szachu.
Potrzeba ci pomocy?
Jasne, z radością powitamy każdego, kto potrafi się posługiwać toporem. Zgłoś się do Reto, on ci powie, co należy robić.
Co dostanę za moją pomoc?
Lubisz złoto? Dostaniesz go pełen kufer. Więcej niż zdołasz unieść.
Więcej niż zdołam unieść?
Jak dla mnie, możesz sobie nawet wziąć całe to złoto. Mnie tam ono niepotrzebne.
No to mamy problem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Wszystko jest możliwe.
Naprawdę myślisz, że...
Nie.
A, tylko tego nam trzeba.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Masz tu wszystkie składniki.
Ha, przygotuj się na niezwykłe doświadczenie.
Dawaj wódę.
Proszę. Jesteś napakowany niczym bawół. Jeśli zechcesz, pójdę z tobą zapolować na orków. Masz. Z pewnością tobie przyda się bardziej niż mnie.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Jestem Ingvar, kowal i wytapiacz rudy. Czego chcesz?
Szukam Xardasa.
Jest z Nordmaru? Nigdy o nim nie słyszałem. A kto to jest?
Xardas jest magiem.
Zapytaj w klanie wilka. Ich myśliwi przemierzają cały kraj. Sporo widzą i słyszą.
Chcę zostać wytapiaczem rudy.
Ty? Nie masz czasu i cierpliwości, żeby zostać wytapiaczem. Znam takich jak ty.
Zaczekaj, przekonasz się.
Musiałbyś zostać czeladnikiem na przynajmniej 12 lat. Prawdopodobnie więcej. Masz tyle czasu?
Nie za bardzo.
Więc zapomnij o tym.
Co muszę zrobić, żeby nauczyć się kuć broń z magicznej rudy?
Zakładam, że chodzi ci o broń z czystej rudy. Broń dla bohaterów.
Pewnie. A o cóż innego?
Przede wszystkim będzie ci potrzebne doświadczenie. No i dobry nauczyciel. Pozostało tylko kilku, którzy znają tę sztukę. Wszyscy uczyli się u mnie.
Więc co mam zrobić?
Najpierw musimy odzyskać kopalnię. Wtedy pomyślimy, co dalej. Pomóż nam z kopalnią.
Chcę ubić interes.
Kiedy przybyli tu orkowie, musiałem zostawić prawie cały mój majątek w kopalni. Chętnie sprzedam ci te kilka rzeczy, które mi zostały.
Pokaż mi swoje towary.
Jasne, mimo wszystko tak nie może.
Chyba nie chcę tego słyszeć. Ale nadal mi się to nie podoba.
Dobrze ci radzę.
Gdyby to było takie łatwe. Chcesz coś kupić?
Pomyślę o tym.
No to mamy.
Jakieś problemy?
Można tak powiedzieć. Orkowie wszystko komplikują. Zamówiłem od klanu Wilka trochę skór.
Po co?
Steinar potrzebuje materiałów na pancerze.
Jasne, czemu nie?
No to mamy problem.
Jakich skór?
Z bizona. Twarda, solidna skóra. Potrzebuje tuzina. Przynieś je do mnie, a podzielę się z tobą zyskiem. Dam ci, powiedzmy, 12 bryłek rudy.
Skończy.
Po jednej za każdą skórę.
Gdzie znajdę te skóry?
Nie obchodzi mnie, skąd je weźmiesz. Kupię od klanu Wilka, upoluj coś sam. Wszystko mi jedno. Ale jeśli nie chce ci się iść na polowanie, pogadaj z Runem. Jest kwatermistrzem klanu Wilka.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Pokaż mi swoje towary.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Na pewno szukasz Ingwara. Jego kuźnia jest nieco dalej.
A ty nie jesteś kowalem?
Owszem, ale nie jednym z wytapiaczy. Potrzeba ci czegoś?
Kto to taki ten wytapiacz?
Zajmuje się wytapianiem rudy.
Trzeba.
Dobrych kowali w Nordmarze nie brakuje. Jednak tutejszy oręż jest specjalny dzięki użyciu rudy. Tylko jej wytapiacze wiedzą, jak przygotować magiczną rudę do kucia.
Wykonują sztabki rudy.
Dokładnie. Tylko wytapiacze potrafią z surowej rudy tworzyć prawdziwe sztabki.
Wątpię, czy masz rację.
Przestań się obijać.
Chciałbym zostać wytapiaczem rudy.
Musisz więc porozmawiać z Ingwarem. Do niego należy decyzja w tych kwestiach. Uważaj jednak. Nie bierze do tej roboty byle kogo.
Lepiej się nie wtrącaj.
Musisz być dobry. Naprawdę dobry.
Tak, tak.
Jakbyśmy nie mieli dość.
Szukasz skór bizonów?
Tak, ale kupuję je tylko od Ketila. Jeśli masz jakieś, to zanieś je do niego.
Potrzebuję broni.
Mam tylko zwykłe towary. Dobrą broń kupisz u Ingwara lub u innych wytapiaczy. Mogę ci jednak sprzedać pancerz, jeśli masz magiczną rudę.
Muszę sobie załatwić nowy pancerz.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Dobra, to będzie cię kosztować 100 bryłek rudy. Dobre towary nie są tanie.
Pokaż mi swoje towary.
Ciebie to nie obchodzi.
Tylko przestań się obijać.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zapomnij. Dostaniesz go, jeśli sobie na to zasłużysz.
Lepiej zważaj na słowa.
Wątpię, czy masz rację.
Robi się coraz gorzej.
Dobrze ci radzę.
To było takie łatwe.
Wszystko jest możliwe.
Gorzej już być nie może.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Oto twoja ruda.
Dotrzymam naszej umowy. Jeśli chcesz, zrobię z ciebie prawdziwego poszukiwacza złóż.
Chodźmy do obozu poszukiwaczy złóż.
Pójdę przodem. Lepiej się pośpieszmy.
Ci radzę.
Ciebie to nie obchodzi.
Tylko tego nam trzeba.
Naprawdę myślisz?
Gorzej już być nie może.
Przestań się obijać. Dobrze ci radzę.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Gorzej już być nie może.
Przestań się obijać.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Wiem.
Tylko tego nam trzeba.
Gorzej już być nie może.
Lepiej się nie wtrącaj.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jeszcze jedna cholerna bestia! Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Jesteśmy na miejscu. Patrz, ogień wciąż się pali.
Nikogo tu nie ma.
Czujesz to?
Co?
Pełzacze. Sprawdź w jaskini. Może poszukiwacze złóż jeszcze żyją.
Już sprawdzam.
Ocaliłeś nas! Myślałem, że pełzacze nas zabiją. Masz tu trochę rudy.
Nareszcie. Bałem się, że już nigdy się stąd nie wydostanę.
Wszystko jest już w porządku.
Tak, trzeba będzie ciężko pracować, żeby nadrobić stracony czas. No, mam tu coś dla ciebie.
Już po pełzaczach.
Dobrze. Zostanę tutaj i pomogę chłopakom w zdobyciu rudy.
A co ze mną?
Proszę. Ten amulet dobrze mi służył. Teraz należy do ciebie.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Odłóż broń! Jesteś mądrzejszy niż się zdaje.
Oto twoje rzeczy.
No to możemy robić interesy. Chcesz ze mną pohandlować?
Pokaż mi swoje towary.